No dobra, już?
Nie, czekaj.
Siemanko, z tej strony Adryan i słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie paczkę od FYRESTORE, w której jest trochę sprzętu, jest też jakaś niespodzianka od chłopaków i właśnie dlatego ta paczka, można powiedzieć, jest taka troszeczkę tajemnicza, a zrobimy sobie to wszystko z Angeliką. Siemano.
Cześć.
No właśnie, jeżeli ktoś nie wie, Angelika to jest moja dziewczyna, tam prosiliście mnie o jakiś materiał z nią, no więc proszę bardzo, jest. No i właśnie tym bardziej może być śmiesznie, bo z tego, co mi się wydaje, to chłopaki wykombinowali tam naprawdę jakąś ciekawą niespodziankę, ale teraz możemy się zabierać już do otwierania, także lecimy. Ścinamy sobie tasiemkę, nie, nie, spokojnie, ja jestem niegroźny.
Tylko nie dźgnij mnie.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, pięknie. Dobra, nie chcę sobie sprzętu poniszczyć.
Delikatniej. Boże.
O, pięknie. Każdy, słuchajcie, klient u FYRESTORE dostanie właśnie tak fajnie zapakowaną paczkę. To wszystko przychodzi do Was tak samo jak do mnie, o to się nie martwcie.
Ej, to strzela? No przestań!
<laughs> Także okej, słuchajcie, mamy ze sobą już takie troszeczkę odpakowane to wszystko. Tu jest taśma, myślę, że ją też przetniemy. Folia bąbelkowa sobie poszczelamy później. Dobra, słuchajcie, i tak, w takim czymś dostaję paczkę od Firestore'a każdy. Naprawdę fajny sklep, polecam, wszystko bardzo profesjonalnie zrobione, co zresztą możecie zobaczyć na materiałach moich też i nie tylko, w tych wszystkich unboxingach. No i co, zacznijmy sobie może od tej największej rzeczy, czyli klawiatura oczywiście. Klawiatura Deathstalker Chroma oczywiście. No słuchajcie, klawiatura jest super, co tu dużo mówić. Naprawdę moim zdaniem jedna z lepszych. No i co, przetestujemy sobie ją na jakichś odcinkach, jak tam będę grał w CS-a czy coś w tym rodzaju, to myślę, że będzie ok.
Jest kolorowa?
Tak wygląda. Muszę sobie zobaczyć.
No ładna.
Ładne, no nie? No właśnie.
Lepsza od tej w panterkach.
<laughs> No właśnie. Jeszcze wam tylko pokażę. No właśnie. Tak wygląda. Jest cicha klawiatura, fajna, także na pewno do grania będzie mi służyć jakiś czas. Także serdecznie polecam. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce już wyglądało. Ok, słuchajcie, lecimy dalej. Szczerze mówiąc, boję się tego, co będzie.
Ja już coś tam widziałam.
Ja też już coś tam widziałem i to jest, słuchajcie, tak, to jest ten Fate Case już, to jest jeszcze od sklepu dalej.
A co to jest?
Zobaczmy, zaraz zobaczysz, ja też zobaczę. To jest, słuchajcie, podkładka pod myszkę oczywiście. Oj, to jeszcze taka fajna, taka widzicie, naprawdę CS-owa bym powiedział. No i tutaj bardzo fajne logo. No i co, też sobie w końcu będę mógł pod myszkę coś podłożyć, bo bez podkładki granie, słuchajcie, no to jest po prostu męczarnia. Dobra, słuchajcie, polecimy dalej z tym Fate Case'em. Lecimy oczywiście z otwieraniem. Fate Case to jest, słuchaj, Angelika i wy. To jest oczywiście nożyk z CS-a. W moim wypadku ja sobie wziąłem, słuchajcie, karambita. Kurde, ciężkie to jest nawet, myślałem, że to jest lżejsze.
Ale fajny.
To jest karambit i słuchajcie, w moim wypadku to jest karambit Sapphire i on wygląda w ten sposób. Ja myślę, że dostałem najlepszy nóż, nie obraźcie się chłopaki, Kapi się nie obraź, Krajli się też nie obraź, ale moim zdaniem mój nóż jest najlepszy. Jak to się trzyma? Jak się trzyma karambita, słuchajcie, bo ja nie wiem. Nie wiem, dobra, nieważne, nieważne. Chyba tak, tak sobie będę mógł tym wywijać i to jest ostre, słuchajcie, patrz jak to jest. No, trzymaj, zobacz sobie.
Ale ciężki.
No, ciężkie to jest nawet. No, także fajna sprawa, słuchajcie, i naprawdę, naprawdę takie nożyki fajne odwzorowane, szczerze powiedziawszy, myślałem, że to nawet tak fajnie nie wygląda. Wygląda lepiej na żywo niż na filmach, także serdecznie polecam. Pomachałbym tutaj, ale mam pewne osoby dookoła i nie chcę nikogo uszkodzić, więc spoko. Ała! <laughs> Okej, słuchajcie, ostatnia rzecz chyba od sklepu już, to jest też podkładka pod myszkę, nawet na pewno z tego co widzę, więc nie będziemy gadać, będziemy po prostu otwierać. To chyba nie tak miałem zrobić, ale dobra. Podkładka pod myszkę od Mionixa. Bardzo fajna podkładka. Palec w formie.
O Jezu, Adrian.
Zaraz, słuchajcie, zrobimy cięcie w nagraniu, ja sobie pójdę ogarnąć co z tym palcem, bo troszeczkę wbiłem sobie nóż w palec tak jakby, ale dobra, podkładka jest najbardziej ok i słuchajcie, zaraz wracamy. Ok, słuchajcie, jednak się pomyliłem, jeszcze mam oczywiście kubeczek od Firestore'a, także już go sobie elegancko odpakowujemy. I am a gamer, tak wygląda. No i co mogę powiedzieć? No nic, no fajny prezent na pewno.
Jak garnek.
No i co, lecimy powoli do tego, co dostaliśmy od chłopaków, to będzie ciekawe na pewno. Dobra, pierwsza rzecz. Słodka truskawka. Żel intymny dla słodszych doznań. No nic, no dziękuję chłopaki, bardzo fajnie na pewno z waszej strony, że tak bardzo się o nas troszczycie.
Przyda wam się. Tak.
Spodziewałem się czegoś w tym stylu, ja się boję, tam jest jeszcze jedna rzecz. Kryli, Kapi dołożyli bardzo dużo od siebie. Truskawkowy. Dobra, fajnie, fajnie, na serio. Bardzo serdecznie wam polecam, chociaż może nie, może powiem, czy wam polecam, wiecie, jak już zastosuję. Tak, lubisz truskawki? Dzięki, dzięki panowie, to ląduje na pewno, tak, zostawię sobie to jak najbardziej.
Nie no, spoko, spoko prezent.
I teraz słuchajcie, drugi prezent od chłopaków, to będzie też ciekawe.
<laughs> Co to jest?
Ja już, nie, czekaj, zaraz zobaczysz co to jest. Ja wiem co to jest, bo ja to widziałem u Mefia. To jest, słuchajcie, nic innego jak dmuchana owca.
O bo...
<laughs> Ja sobie to nadmucham. Ja wiem już jak tego używać, bo widziałem u Mefia na odcinku i będzie śmiesznie za chwilę. Okej, słuchajcie, nasza owca jest napompowana.
Jezu, zmęczyłam się.
I tak, powiem tak. Prezent od chłopaków, no jest na pewno prezentem ciekawym. Zobaczcie sobie jak to się prezentuje. Ale teraz powiem tak, że tak powiem, gwóźdź programu. Czekajcie.
<laughs>
Nie wiem, czy to będzie słychać, ale na pewno owca...
Mam fajną dziurę. O, pokaż to.
Czekaj.
O.
O, daj tu rękę.
Gdzie? No. <laughs> Ej, czy to?
<laughs> O co chodzi?
No.
Dobra.
Ej, zrób tak jeszcze raz.
Jakbyś smyrał palcami.
Ej. Ej, nie wiem, do czego służy ta dziura, nie mam pojęcia, ale chłopaki, na pewno prezent, jeden z ciekawszych, jaki widziałem. No i co mogę powiedzieć, owieczka gdzieś sobie tutaj postanie. No, owieczka wygląda pięknie i słuchajcie, na końcu chciałem wam jeszcze powiedzieć o tym, jak się zaczął najpiękniejszy etap w moim życiu. Także to było tak, że 2 lata temu założyłem kanał i od tamtego momentu czuję się naprawdę super. <laughs> Nie no dobra, słuchajcie, to było dzisiaj na tyle.
Fajnie.
Jeśli wam się spodobało, łapeczka w górę, więcej filmów z Angeliką, no to wiecie, dajcie znać tam w komentarzu i tak dalej. O właśnie. Okej, słuchajcie, także wszystkie linki do Firestore'a macie w opisie. Naprawdę bardzo fajny sklep, pełen profesjonalizm, tak jak widzieliście. Wszystko dostaniecie tak dokładnie zapakowane jak ja, także naprawdę fajna sprawa. I co, słyszymy się i widzimy w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie. Cześć!